Związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca waszego życia? Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Pan Bóg obdarzy? Prośmy zatem wspólnie, moi drodzy, Ducha Świętego, aby tym narzeczonym dał łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się wśród nas znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
O Stworzycielu dusz, przyjdź, nawieź dusz biednych do piekła, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są pychą. Pocieszycielem jesteś zwani Najwyższego Boga dar, Tyś namaszczenie naszych dusz, zdrój żywych miłość objaśnia. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jednotnie wielku, niech wyznajemy z wszystkich sił.
Co zaczynamy, proszę. Głośno.
Chwalony niechaj będzie, przyszliśmy tu z orędzie. Życzyć wam wielkiej miłości oraz wszelkiej pomyślności, żeby wam się dobrze działo, z Bogiem wszystko planowało, byście mieli tyle dziadek, ile macie razem latek. Wychowajcie nam chłopaka na dzielnego tu strażaka lub dziewczynkę, jak wolicie, niech strażackie płynie życie. Na namiętności co dzień trwajcie, gdy przygasza, rozpalajcie. A zatem dobrą nowinę dajcie uśmiechu odrobinę.
Dobrą.
A nie skąpcie gospodarze, bo sam Florian was ukarze.
No proszę. Proszę. Pokażcie prezent, jaki dacie. Pokażcie ładnie, pochwalcie się. Tutaj do kamery. O, zobaczcie, co tam pisze. Może tu do kamery tutaj, co?
Przekazujemy zdjęcie najmłodszej drużyny w Polsce dziecięcej takiej.
Nie przeżycie, nie ma, no i proszę bardzo.
Proszę, włóż ładnie do tego, dobrze.
Dziękujemy bardzo. Dla was też tam jest pomalutku.
Dziękujemy. Proszę przekazać.
No.
Ja też w imieniu własnym, w imieniu naczelnika tej jednostki, prezesa nie, nie mógł prezes niestety dotrzeć.
Dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia na tej nowej drodze. Aby wam się darzyło i tak samo taki dzień jakby był cały czas, nawet bardziej jeszcze słoneczny. Wszystkiego dobrego. Gratuluję wspaniałej żony. Szanuj ją, pamiętaj.
No, dobrze.
Wszystkiego dobrego.
Będę.
Krystian, trzymaj się.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Zbieramy te drobne, tak? Jaki są, wiesz, tak?
Czekajcie.
Się nam pozbierać.
To chodźcie, musimy się przebrać. Chodźcie. Chodźcie, idziemy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Trzeba hełmy założyć. Chodźcie, bo akcja jest. Chodźcie, tutaj idziemy.
No? A, tak, tak. Faktycznie. Adam. Adam.
Jeszcze będę pod...
Adam. Adam. Twojego życzenia. Prosimy najpierw może rozepnijcie wąs.
Pani mu...
Pani młoda nie da rady sama. Boście to tak spieli mocno, że ja mam problem teraz. Ja nie wiem, co się stało, ale widzicie, tyle lat spinałem węże i nie umiem teraz rozpiąć węża.
Nie.
Nie!
A, dał radę. Wszystkiego. Najpierw może do pani młodej. Wszystkiego dobrego.
Sami, sami habit. O, dzięki.
Nie zmieniaj. Lejemy, lejemy, otwieramy. Do góry, a nie na nich.
Do góry jeszcze. Dobra, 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 okej. Okej, tak, tak jak teraz. Nie na ścianę. Wyżej, wyżej, wyżej. Nie na mur. Wyżej, wyżej. Dobra, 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 no. O, dobra. I możecie machać, reszta może machać. Pięknie. Dobra, dobra. Okej, wyłączam.